Dokąd dąży planeta Ziemia wraz z jej mieszkańcami, czyli nami? Czy astrologia jest w stanie powiedzieć cokolwiek na ten temat? Dokąd dąży i skąd przychodzi jednostka? Czy jest coś więcej niż tylko nasze życie pod jednym imieniem? Można się zastanawiać nad wieloma konceptami, które zakładają, że jesteśmy tu dłużej niż tylko nasza osobowość, że istnieje coś takiego jak wędrówka duszy i ta wędrówka duszy definiuje nasze przebywanie tutaj, teraz, właśnie, w tym ciele, w tym życiu, w tym momencie, który uważamy za swój i uważamy za obecny. Są takie dwa punkty w astrologii. No, trochę będzie montowany ten tekst, dlatego że lata nade mną coś cały czas w kółko, może sobie poleci gdzieś tam. No takie niestety jest też życie w okolicach miasta. Na szczęście jeszcze tylko 20 dni jestem tutaj. Na szczęście i no nieszczęście, dlatego że lubię Wrocław i uważam, że jest to jedno z lepszych miejsc do życia w Polsce. Ale z drugiej strony miasta są coraz bardziej chaotyczne i nie wiem, który raz już w życiu to mówię, ale mam ich trochę dość. Węzły księżycowe. Jeszcze raz. To jest taki jeden punkt, który jest rozwleczony na dwa punkty, dlatego że jego główną cechą jest właśnie to rozwleczenie. A właściwie to, że poniekąd wskazuje on miejsca, w których planeta Ziemia jest nawleczona na swoją orbitę dookoła Słońca, zakładając, że te miejsca, w których przecina się ona z orbitą Księżyca, wyznaczają konkretne punkty na niebie. Miejsca, w których węzły księżycowe przechodzą przez ekliptykę naszej planety, w których Księżyc przechodzi przez ekliptykę naszej planety, to są miejsca, które nazywamy węzłami księżycowymi. Tak jak sobie pewnie jesteście w stanie wyobrazić, nasza planeta porusza się w jedną stronę poniekąd, tak? Robi obrót w jedną konkretną stronę, w różne kierunki, dlatego też węzły księżycowe się poruszają. Teraz na przykład węzeł księżycowy północny, czyli ten kierunek, w którym poruszamy się po orbicie, jest w znaku barana. Węzeł południowy znajduje się naprzeciwko zawsze, 180 stopni po drugiej stronie, czyli obecnie w znaku wagi. Węzły księżycowe definiują kierunek ruchu. To już wiemy, to jesteśmy w stanie zrozumieć po tym, jak I jak rozpoznajemy na orbicie te dwa konkretne punkty w przestrzeni, dlatego że węzłów tak naprawdę nie ma. W sensie nie są one ciałami fizycznymi, nie są one ciałami widzialnymi. Węzły księżycowe jesteśmy w stanie sobie tylko i wyłącznie, że tak powiem, narysować. Albo zobaczyć w momentach, kiedy spotykają się one z zaćmieniami na przykład, albo kiedy my się spotykamy z zaćmieniami, dlatego że zaćmienia księżyca dzieją się zazwyczaj właśnie na węzłach. Są takie momenty, kiedy też nie do końca, ale troszeczkę bardziej ten punkt, te punkty jesteśmy w stanie zobaczyć oczami, a nie tylko na kartce, na kresce, w programie astrologicznym, wyliczeniu, schemacie bądź jakiejś innej cyferce. To jest niewiarygodne. Lata mi nad głową po prostu 7 bardzo ładnych, klasycznych myśliwców <laughs> w szyku jakimś sportowym bądź innym pokazowym. <laughs> Tylko że temat jest taki, że tu nie ma nigdzie lotniska, także nie wiem, dlaczego oni tu latają. Znaczy no latają nad lasem pewnie tak po prostu. Taką mają fazę, że latają nad <laughs> lasem, kiedy ja nagrywam ten film. No dobra. <laughs> Punkt dość dogmatyczny, węzły księżycowe. Dlatego, że punkt nie do końca rozumiany przez astrologię, ale też punkt, który właściwie cecha, idea, koncept, która jest nie do końca rozumiana też przez człowieka jako człowieka. Po prostu. Czyli taka linia jakby, troszeczkę można powiedzieć, że tak jak trakcja tramwajowa, taka linia, po której poruszamy się przez życie i wyznaczając sobie pewnego rodzaju kierunek w tył i w przód, dlatego że to jest kierunek w dwie strony, południowy węzeł i północny węzeł. My się nie cofamy po orbicie jako planeta, ale wracamy w te same punkty, co jest hiperistotne, żeby zrozumieć też, jak działają węzły księżycowe w zodiaku. Działają one w ten sposób, że zapętlają nasz cykl po przestrzeni życia. Tak? Także to nie jest tak, że my idziemy do węzła księżycowego i tam gdzieś na końcu czeka nas jakiś tam raj, albo wracamy do węzła księżycowego i tam nas czeka stracenie, czy coś w tym stylu. O tym trzeba powiedzieć przede wszystkim. Północny węzeł księżycowy jest w wedyjskiej astrologii i w kulturze też wedyjskiej nazywany Rahu.
Południowy węzeł księżycowy nazywany jest ketu. Dlaczego nawiązuję tutaj do wedyjskiej astrologii? Dlatego, że w wedyjskiej astrologii samo pojęcie wędrówki duszy, z racji tego, że hinduizm jest w tej kwestii dużo bardziej otwarty niż chrześcijaństwo, jest obecne na bieżąco i jest istotne, dlatego też węzły księżycowe w tamtejszej astrologii są interpretowane już od bardzo dawna i są uważane za jeden z najbardziej kluczowych punktów astrologicznych do pracy z osobistym zodiakiem. Czy to chodzi o karmę? Troszeczkę tak. Chodzi bardziej o prawo przyczynowo-skutkowe, o to, że nasza dusza jest w stanie podejmować decyzje, które są szersze niż nasza osobowość, jednostkowość. I chodzi o to, że nasze życie jest też determinowane pływami przypadków, pływami nieprzypadków, które ciągną nas w jakąś konkretną stronę, ale jednocześnie wskazują nam, skąd przyszliśmy. Tutaj w naszej europejskiej kulturze mistycznej, niemistycznej, astronomicznej, astrologicznej i tak dalej, węzły księżycowe są nazywane odpowiednio północny głową smoka, południowy ciałem smoka, bądź też ogonem smoka. Smok ten głównie ma za zadanie połykanie słońca w momencie zaćmień, ale generalnie chodzi o smoka, który też połyka swój własny ogon. Dlatego, że to, co reprezentują węzły, jest nieskończone, jak każdy cykl. Jak interpretować węzły księżycowe? Mam nadzieję, że ta wypowiedź nie jest zbyt chaotyczna, dlatego że jest to bardzo duży temat i ciężko go tak wcisnąć, zmieścić w jednym nagraniu. Dla mnie jest to temat bardzo rozwojowy. Przede wszystkim temat, do którego za każdym razem jak podchodzę, dowiaduję się od siebie samego i od swoich toków myślowych i też od tego, jak działają na mnie węzły, czegoś zupełnie nowego. Północny węzeł księżycowy, głowa smoka, rahu. Północny węzeł księżycowy pokazuje nam przede wszystkim miejsce, kierunek, w którym jesteśmy zmuszeni, bądź też decydujemy się wydostać ze strefy komfortu. Jak wiadomo, rozwój odbywa się w dyskomforcie. Rzeczywisty rozwój odbywa się w dyskomfortach.
Integracja tego rozwoju odbywa się w komforcie, ale samo doświadczenie, już mówiłem o tym ostatnio, odbywa się w dyskomforcie. To jest to poszerzenie, którego doświadczamy. Bardzo często to poszerzenie reprezentuje właśnie północny węzeł księżycowy. Węzły mają tą tendencję do skalowania wszystkiego na dużo większą, dużo szerszą przestrzeń niż doświadczenie osobiste. Dlatego kiedy dotykamy rozwoju w północnym węźle księżycowym, rzeczy mogą dziać się bardzo szybko, na dużą skalę i niespodziewanie. Południowy węzeł księżycowy, czyli ciało i ogon smoka. Południowy węzeł księżycowy pokazuje nam miejsce, w którym jesteśmy poniekąd u siebie, w którym korzystamy z naszych zasobów. Pokazuje nam kierunek, z którego możemy czerpać, dlatego że są to miejsca, przez które przebrnęliśmy, doświadczając konkretnych sytuacji i wynosząc z nich konkretne umiejętności i zasoby. Także człowiek stojący po środku, zawsze po środku, planeta stojąca zawsze po środku, tramwaj zawsze przyczepiony do swojego kierunku, do swojego powrotu, ma możliwość korzystania z tych dwóch azymutów. Jeżeli odwrócimy się do tyłu, zobaczymy swój południowy węzeł księżycowy, w którym, można powiedzieć, poznamy, ile jesteśmy warci na ten moment. Jeżeli odwrócimy się do przodu, otworzą się przed nami przestrzenie północnego węzła księżycowego, czyli całej przestrzeni tak naprawdę, całej formy doświadczeń, którą nasza dusza wybiera jako bezwzględnie rozwojową. Jesteśmy nawleczeni na tą nitkę i po tej nitce się poruszamy. To są takie dwa kierunki, które wyznacza nam coś więcej niż tylko nasza osobista, obecna decyzja. Dokąd dążą ziemianie? O takie było pytanie na początku, zanim zaczęły się tutaj jakieś awiacje <laughs> nad twoją głową. Północny węzeł księżycowy jest interpretowany, właściwie jest poniekąd związany i znajduje się dla naszej planety w znaku raka.
Adekwatnie południowy znajduje się w znaku Koziorożca. Jeżeli tak byśmy interpretowali naszą historię tutaj, historię Ziemian na tej planecie i kierunki, to nawleczenie, po którym się poruszamy, to można powiedzieć, że można powiedzieć bardzo dużo rzeczy, ale można powiedzieć, że generalnie wychodzimy ze struktury oblężenia systemu i tych saturnicznych ograniczeń czasem i formą w kierunku przepływów, w kierunku troski, opieki, akceptacji, połączenia z Matką Naturą w domenie Księżyca, czyli w raku. Tak jesteśmy nawleczeni, tak działamy, wychodzimy z pozycji radykalnego kategoryzowania poprzez umysł, logikę i schemat. Dążymy do radykalnej akceptacji poprzez poczucie, intuicję, zawierzenie i troskę. Bardzo mnie gdzieś tam w środku brzucha korci, żeby powiedzieć, że wychodzimy z tych układów takich mocno opartych na władzy i determinacji do przejmowania kontroli. Wychodzimy w kierunku układów związanych na sprawiedliwości, pływie i równowadze. Z koziorożca do raka. Będziemy oczywiście korzystać z zasobów swojej wiedzy, logiki, czasu i przestrzeni, ale stoimy twarzą, jako gatunek, skierowani jesteśmy w stronę akceptacji tego wszystkiego, co się dzieje wokół nas. Ja wiem, że to jest bardzo ciężko przybić, że tak powiem, powiedzieć, tak, to jest prawda, tak, właśnie widzę to. No nie jest to łatwe, żeby to zrozumieć. Ja sam mam z tym często bardzo duży dylemat, ale osobiście uważam, że nawet jeżeli wydarzy się na tej planecie jakakolwiek destrukcja, jeżeli wydarza się tak naprawdę cały czas, to u swej natury ludzie są sprawiedliwi i dążą do równowagi, jak wszystkie stworzenia skonstruowane przez Cholera wie, przez kogo skonstruowane tak naprawdę. <laughs> Nie będę tutaj rzucał żadnych teorii. Węzły księżycowe. Rahu i Ketu. Dwa punkty, dwie osie, po których się poruszamy. Często słyszę takie rzeczy, że to są jakieś węzły karmiczne, że nie da się z nich wyjść, że to jest wszystko takie pokomplikowane, że generalnie to powinniśmy iść zawsze w kierunku północnego węzła, nigdy w kierunku południowego. No jeżeli tak zrobimy, to może to być przygoda, ale na pewno nie będzie to sytuacja komfortowa. Trzeba się wracać do południowego węzła i trzeba korzystać ze swoich zasobów, dlatego że nasze zasoby są tu po to właśnie, żeby z nich skorzystać. Dlatego nie możemy się w 100% my jako ziemianie, ziemianki, odwrócić od saturnicznych, koziorożcowych schematów. Chociażby dlatego, że jeżeli przestaniemy w tamtą stronę patrzeć, to stracimy bardzo dużo pracy wykonanej na strukturze społecznej, w której żyjemy. Możemy się nie zgadzać z tym, jak te struktury wyglądają, ale dzięki nim rozumiemy, gdzie jesteśmy. Rozumiemy, że popełniamy błąd. Południowy węzeł księżycowy. Patrząc na swoje zasoby, patrząc na to, gdzie jestem, gdzie dotarłem, dotarłam, jestem w stanie zrozumieć, skąd pochodzę i przychodzę. Po co tu jestem? I co mnie determinuje i co mnie warunkuje przede wszystkim. To są takie bardzo ważne rzeczy, tak? Żeby obrócić się, spojrzeć w swoją spiżarnię, w swój zasobnik, swój CV i CV swojej duszy i zobaczyć, gdzie tak naprawdę jesteś i gdzie tak naprawdę warto by było pójść, żeby uzupełnić, żeby też działać jakby w linii swojej osobowości, w linii swojego ducha, w linii swojej karmy. Nie lubię nadużywać tego słowa, dlatego że ono jest bardzo nadużywane i ekstremalnie niezrozumiane. Południowy węzeł księżycowy to nie jest zła karma. Nie ma czegoś takiego jak zła karma. Nie ma czegoś takiego jak zła i dobra karma. Karma jest przede wszystkim, tylko i wyłącznie. Jest takim cementem scalającym wszystko to, co nas otacza.
Nie ma dobra i zła poza ludzkim umysłem. To naprawdę, ale tak naprawdę tylko my definiujemy przód i tył, dobro i zło. To jest zupełnie oddzielny temat, dlaczego to robimy, ale tak samo jak południowy i północny węzeł księżycowy są elementem tego samego kółka, tak samo dobro i zło jest elementem tego samego cyklu. Jedynie perspektywa obserwatora, czyli kogoś umieszczonego pomiędzy węzłami, pomiędzy wyborami, jest w stanie nacechować te kierunki. Także nie zgadzam się z tym, że nazywa się południowy węzeł złym, północny dobrym, że dąży się tylko do północnego, tylko do południowego. Puf, Magusmaga zdejmuje w tym momencie ten mit. Ten mit, który jest bardzo szkodliwy, dlatego że to, co my nazywamy złą karmą, my, nie my, jakieś tam formy, nie wiem kto tak naprawdę, to, co mogłoby być nazwane złą karmą, często, często prowadzi nas w miejsca, w których doświadczamy rzeczy ekstremalnie ważnych i dobrych. Generalnie unikanie jakichkolwiek punktów na zodiaku jest pułapką. Ale to też jest temat na zupełnie inny wykład. Strasznie dużo tematów na zupełnie inne wykłady. Myślę, że dlatego, że to wszystko jest nagrywane tak ekstremalnie w bliźniętach, to ja się też rozwlekam i czekam, aż nadlecą kolejne samoloty, bo chyba właśnie nadlatują. Co można powiedzieć więcej na temat węzłów księżycowych? Myślę, że bardzo ważne jest to, żeby zrozumieć poruszanie się pomiędzy nimi, żeby zrozumieć też, jak rozkładać siłę pomiędzy węzłem północnym a południowym, południowym a północnym, tak? Żeby zrozumieć, gdzie jest środek. Myślę, że ważną praktyką, którą można podjąć w procesie pracy ze swoimi węzłami księżycowymi, jest znalezienie miejsca, w którym korzystamy z dwóch punktów, czyli znalezienie jakby tej równowagi, do której też węzły nas poniekąd zapraszają. Żeby to zrobić, oczywiście, jak każda praca nad znalezieniem równowagi po raz kolejny jest Ta praca też okupiona integracją i spotkaniem ze swoim cieniem, integracją z tym, kim jestem w momencie, kiedy puszczam kontrolę, zapominam o tym, co w ogóle się dzieje i tak dalej, i tak dalej, i ląduję tam, gdzie zawsze ląduję. Czyli ląduję na południowym węźle księżycowym i zaczynam korzystać z tego, co po prostu mam, tak? Dlatego, że południowy węzeł księżycowy to są właśnie takie miejsca, w których lądujemy zawsze tam i niżej to już nie spadamy, w sensie jakby nie niżej, że w sensie gorzej, tylko już nigdzie indziej. To jest taka plansza, z której wychodzimy, po której się poruszamy i z której możemy wyjść ewentualnie, ale jak wracamy, to zawsze do niej. No tam też nam się wydaje, albo tam faktycznie jest dużo cienia i ten cień trzeba integrować i ten cień trzeba oczywiście rozumieć, rozpoznać i zobaczyć i spotkać się z nim, poczuć się w nim komfortowo i poczuć, że można sobie w nim też odpocząć, tak? Odpoczywamy w cieniu też często, tak? Nie zawsze stoimy na słońcu. Fajnie jest stać na słońcu, ale tak jak wiemy, dobrze słońce nas postarza i słońce powoduje różne dziwne rzeczy, kiedy jest go w naszym życiu za dużo. Także trzeba się też schować nieraz do cienia, schować się do południowego węzła księżycowego i w tym południowym węźle księżycowym sobie odpocząć. Żeby to zrobić, trzeba się pogodzić z tym, że wciśnięcie guzika stop na chwilę w życiu jest ok. Są też takie osobowości, są też takie układy, są też takie węzły księżycowe, takie kosmogramy i zodiaki, w których ciężko jest wyjść w północny węzeł księżycowy. Dlatego, że wydaje nam się, że ekspansja, że powiększenie, poszerzenie doświadczenia, które nas tam spotkają, będą tak drastyczne, że zabiorą nam wszystko to, co mamy. No, nie da się, właściwie da się coraz bardziej, dlatego że tak nas też prowokuje kultura, ale generalnie nie powinno się pozostawać cały czas w komforcie, dlatego że cały czas w komforcie to stagnacja, a stagnacja to powolna śmierć. Tak? I fajnie wchodzić sobie w taką medytację codzienności, ale generalnie myślę, że większość z nas doświadcza też takiego punktu w tej medytacji codzienności, w którym trzeba przełamać coś i sprowokować coś nowego, ten apetyt w człowieku na nowe doświadczenie, na poszerzenie, na pogłębienie, na rozwój jest apetytem, który prowadzi nas, ludzkość, w kierunku jakiegokolwiek rozwoju, tak? Można dużo o tym rozwoju mówić, może jest wartościowy, może jest niewartościowy, nie wiem, ale mamy naturalną motorykę do tego, żeby wychodzić z przestrzeni wygodnych na chwilę chociaż.
Także moment, kiedy nie wychodzimy z przestrzeni wygodnych w ogóle jest momentem patologicznym, tak samo jak moment, w którym ciągle jesteśmy w rozwoju, zmianie i poszerzaniu i nie wchodzimy w strefę komfortu, żeby zintegrować doświadczenia i zobaczyć, gdzie my tak naprawdę poszliśmy i gdzie chcemy iść następnym razem. Równowaga pomiędzy węzłami jest wybitnie istotna w tym, jak z węzłami należy pracować. Nie przechylamy szalki w żadną stronę, tak? Oczywiście możemy na chwilę przechylić w jedną bądź drugą, ale potem powinniśmy starać się znaleźć środek. Dlatego te dwa punkty, dlatego my pomiędzy, że pokazują nam one, w których miejscach jest nasz poziom, że tak powiem. Jakbyśmy wyznaczyli pewnego rodzaju strukturę, po której się poruszamy w przód i z którą jesteśmy związani, bo już przez nią przeszliśmy. Ja zapraszam Was serdecznie do pracy ze mną nad swoimi węzłami, do pracy osobistej też samemu nad swoimi węzłami. Jestem w tym momencie otwarty na takie spotkania, tak jak mam w ofercie spotkania z osobistą Lilith, tak też mam w ofercie spotkania z osobistym Chironem i trzecim jakby rogiem tego trójkąta, trzecim krokiem w przód związanym z astrologicznym rozwojem, z pracą nad swoim zodiakiem, ale też z pracą nad swoją osobowością, są spotkania z węzłem księżycowym. Jednym i drugim. Naraz, oczywiście. <laughs> Kiedy otwieram kosmogram, zazwyczaj na początku patrzę na węzły, dlatego że chciałbym zrozumieć, skąd ten człowiek przychodzi, dokąd podąża. Dlatego też wydaje mi się, że rozpoznanie i zharmonizowanie siebie w oparciu o węzły księżycowe jest bardzo ważnym elementem pracy rozwojowej. A jeżeli ktoś się zdecydował na to, żeby się rozwijać w oparciu o astrologię, no to przede wszystkim warto, żeby spojrzał głęboko i dokładnie na to, jak wyglądają pozycje jego, jej węzłów księżycowych, Rahu i Ketu w kosmogramie urodzeniowym.
Dziękuję za uwagę. Wybaczcie, że może ten wykład jest troszeczkę chaotyczny, pocięty, ale myślę, że to, co chciałem powiedzieć, to powiedziałem. Jest to bardzo mocno skondensowane, dlatego że słońce w Bliźniętach i dlatego, że tak mi się wydaje, że jest najrozsądniej. Zapraszam na Face'a, zapraszam na Instagram, na YouTube'a, do kontaktu i tak dalej, i tak dalej. Pozdrawiam Was serdecznie. Liczę na to, że Wasza ścieżka duszy poprzez meandry wszechświata jest przyjemnością przede wszystkim. Pozdrawiam serdecznie. Magusmaga.